dziesięć powodów, dlaczego jesteś samotny. I w dzisiejszym filmie właśnie poruszymy sobie tematy, które mają wpływ na to, że po pierwsze nie jesteś w stanie znaleźć partnera czy partnerki, nie jesteś w stanie z nim zbudować relacji i po prostu, no, jesteś samotny, a raczej jesteś sam. I są to lekcje, które wyciągnąłem zarówno ze swojego doświadczenia, ze swojego życia, jak i z wielu książek, które czytam i czytałem na temat relacji. Także lecimy z tym. Pierwszy punkt to nie znasz siebie, po prostu. Nie wiesz sam, co lubisz, nie wiesz sam, czego szukasz, nie wiesz sam, czego potrzebujesz. I tu zaczyna się tak naprawdę droga, bo właśnie to jest droga, w której trzeba dać miłość sobie, dać czas sobie i spędzić czas ze sobą, żeby po prostu lepiej siebie poznać, dlatego że poznając lepiej siebie, będziemy łatwiej mogli mówić o, czy o swoich potrzebach, czy o swoich oczekiwaniach, a jest to, jak dalej też zrozumiecie w kolejnych punktach, bardzo istotne. Bo właśnie, kiedy ostatnio spędziłeś czas ze sobą? I tu chodzi mi o to, żeby ten czas spędzić produktywnie, żeby to nie było, wiecie, jak, jak oglądasz na przykład telewizję, oglądasz Netflixa, scrollujesz Instagram, yy, grasz w grę komputerową, to to nie jest czas dla ciebie. To jest, oczywiście, to jest jakiś czas, powiedzmy, dla relaksu, jakiś tam, nie wiem, oderwania się od codzienności, ale to nie jest produktywny czas spędzony ze sobą. Ty nie poznajesz siebie w żaden sposób. To możesz ewentualnie poznać, nie wiem, swój gust do filmów czy seriali, co lubisz oglądać, czego nie, ale jeżeli chodzi o ciebie, czego ty oczekujesz od życia, to nie bardzo. I właśnie od tego powinno się zacząć. I nawet jeżeli jesteś w związku, to dalej warto to zrobić. Warto po prostu spędzić czas ze sobą, warto zrobić coś dla siebie, warto po prostu poznawać siebie zawsze. Drugi punkt, dlaczego jesteś sam bądź sama, jesteś głupi. Inteligencja to zdolność rozwiązywania problemów i adaptowania się. Po części jest to też tempo nauki. Bo przykładowo, jeżeli jest na przykład garnek yy, z gotującą się wodą, jest małe dziecko i dziecko dotknie tego garnka i się oparzy, to czy to dziecko się nauczy, że nie można dotykać gotującej się wody w garnku, a raczej garnka z gotującą się wodą? Zależy, jeżeli się nauczy, już więcej tego nie powtórzy, znaczy, że jest inteligentne, znaczy, że wyciąga wnioski, że uczy się na swoich błędach. I podobnie jest w związkach. Jeżeli zamykasz jeden związek i pakujesz się w drugi i w tym drugim związku okazuje się, że znowu są te same problemy. Na przykład, że znowu jesteś z kimś toksycznym, że znowu to ktoś powoduje problemy, że znowu to właśnie jest wina po czyjejś stronie, że nie wiem, znowu ktoś cię zdradził, znowu ktoś cię zranił, znowu ktoś ci wszedł na głowę, cokolwiek. I nie, zrozum- nie zrozumcie mnie źle, ja nie mówię o tym, że nie ma toksycznych ludzi i nie ma złych ludzi i że e, To jest twoja wina, ale to jest po części twoja wina, że znowu wchodzisz w to samo i robisz to trochę nieświadomie, trochę świadomie. Chodzi mi o to, że właśnie nie uczysz się na błędach, że nie widzisz punktów wspólnych, które były po drodze. Także to też jest rzecz, którą warto zrobić zawsze po zakończeniu związku, oczywiście po, że tak powiem, całej żałobie, po, po, po tym związku, czyli potem jak już się z tym pogodzisz, przejdziesz jakby do porządku dziennego, to warto obiektywnie spojrzeć na ten związek, gdzie była wina, jakby po jednej i po drugiej stronie. Wiecie, w momencie, gdy są na przykład związki przemocowe, to to nie działa na zasadzie takiej, oczywiście w większości przypadków, że załóżmy, nie wiem, jest mężczyzna, jest kobieta i nagle pewnego dnia, e, tak znikąd, zupełnie, w sensie, że nigdy, nie wiem, nikt się nikt z nikim nie kłócił, e, nie wiem, no, no, no po prostu wszystko było idealnie i nagle, nie wiem, dojdzie czy do rękoczynów, czy dojdzie do jakichś właśnie takich manipulacji chorych psychicznych, czy cokolwiek takiego. To zazwyczaj jest stopniowe, bo właśnie jest stopniowe dlatego, że my tolerujemy i zgadzamy się na to i właśnie po prostu ta granica jest przesuwana coraz dalej, coraz dalej, aż dochodzi do tragedii. I w momencie, gdy ktoś, wiecie, za pierwszym razem zareaguje, to albo po prostu związek się skończy, albo nie dojdzie do tego już drugi raz, dlatego że ta druga osoba będzie wiedziała, gdzie tą granicę ma postawioną. Trzeci podpunkt to opieranie swoich możliwości na pieniądzach, wyglądzie, statusie. I tu powiedzmy, że u kobiet to właśnie raczej idzie w stronę wyglądu, u mężczyzn bardziej idzie w stosunku statusu czy pieniędzy. I tu znowu, oczywiście, że to ma wpływ. To debil tylko by powiedział, że nie. Oczywiście, że wygląd ma znaczenie, oczywiście, że to ile zarabiasz ma znaczenie i oczywiście to, jaki masz status w społeczeństwie, również będzie miało znaczenie. I to są świetne karty, żeby zacząć grę. Albo słabe karty. Tylko że żaden z tych trzech punktów nie buduje szczęśliwego związku. Dlatego, że nikt z tobą nie przeżyje trzydziestu lat życia, dlatego, że masz pieniądze. Nikt z tobą nie przeżyje trzydziestu lat życia, dlatego, że masz dobrą pracę. Nikt przeżyje z tobą trzydziestu lat życia tylko dlatego, że na przykład jesteś ładna, czy jesteś przystojny. Zwłaszcza, że ten wygląd, ta uroda mimo wszystko przemija. Bo wiecie, trzeba odróżnić dwie rzeczy, bo z jednej strony mamy to, że na przykład jak szybko ktoś może e, od na przykład nieznania kogoś przejść do, powiedzmy, pójścia do łóżka z tą osobą, czy po prostu poderwania w jakikolwiek sposób, a trzeba odróżnić też bycie w szczęśliwym związku, bo to są dwie różne rzeczy. Jak pokazują statystyki, to do szczęśliwego związku temat statusu, pieniędzy czy wyglądu jest na dalekim miejscu. Dlatego, że to oczywiście zwraca uwagę, to robi dobre pierwsze wrażenie, ale to nie sprawi, że ktoś będzie z tobą szczęśliwy. Ty, albo na przykład, że ty będziesz z kimś szczęśliwy. Załóżmy, podrywasz dziewczynę, która jest no, mega piękna, po prostu każdy facet się za nią ogląda, yy, każdy po prostu zwraca nią, na, na nią uwagę i tak dalej, no ale okazuje się, że tak, nie ma z nią w ogóle tematów do rozmów, w sumie to cię denerwuje, yy, w sumie to nie jest, nie wiem, niczym zainteresowana, W sumie to generalnie nie jest nawet zbytnio dobrym człowiekiem, e, tylko nie wiem, jest egoistką czy cokolwiek, to czy jesteś w stanie zbudować szczęśliwy związek z tą osobą? No nie bardzo. Także ty też nie opieraj swoich możliwości na tych trzech rzeczach. Oczywiście można nad nimi pracować, oczywiście mówię, mogą one mieć wpływ właśnie na to pierwsze poznanie kogoś, zrobienie pierwszego wrażenia, tylko że dalej to może się skończyć na tym, że po prostu będziesz miał dużo one night standów, co nie jest czymś według mnie, czym można się chwalić i to nie jest powód do dumy. Czwarty punkt, szukasz ideału i szukasz tej jedynej albo tego jedynego. I ogólnie zamysł właśnie na ten film pojawił się z tego pytania właśnie, że dostałem pytanie na Instagramie, skąd wiedziałem, że moja narzeczona Asia jest tą jedyną. Nie wiedziałem. I bardzo długo ona nie była tą jedyną w definicji. W sensie po prostu my się poznaliśmy, dobrze się dogadywaliśmy, chciałem z nią spędzać czas, podobała mi się z wyglądu, więc ta znajomość się rozwijała, w końcu zaczęliśmy być ze sobą, ale wiecie, czy ja bym powiedział na przykład po roku związku, że to jest ta jedyna, że to jest osoba, z którą chcę się zestarzeć, chcę z nią wziąć ślub, nie wiem, może potencjalnie mieć przyszłe dzieci? No nie! I po drugim roku tak nie było, i po trzecim roku związku też tak nie było. Po prostu to był jakby to, to się budowało, dlatego że nie da się poznać i jakby stwierdzić, że się z kimś chce, chce być i w ogóle, że ktoś jest tym jedynym, e, tylko dlatego, że nam się podoba i nie wiem, i spędziliśmy kilka, nie wiem, dni czy nocy fajnych. Tym bardziej, że ludzie też zmieniają się w trakcie. Jakby to też jest bardzo często e, problem i, i nie, nie wiem, dlaczego tyle osób w ogóle nie bierze tego pod uwagę. Na przykład, nie wiem, są celebryci, którzy się rozstają po iluś latach i ludzie mówią, że nie wiem, o, zrobili to dla zasięgu albo byli ze sobą dla zasięgu. No nie, kurwa, po prostu jakaś osoba była jakaś, ale minęło dziesięć lat i jest zupełnie inną osobą. Ja jestem zupełnie inną osobą niż byłem dziesięć lat temu. Dosłownie podejrzewam, że nie dogadałbym się ze sobą sprzed dziesięciu lat. I teraz sobie wyobraźcie, że jeżeli ja bym się ze sobą nie dogadał, to jak mogę się dogadać z kimś innym, kto też w przeciągu na przykład dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu lat się zmienia. Dlatego też ludzie na przykład no właśnie się rozwodzą czy rozstają po dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu latach. To nie jest tak, że nagle e, te osoby się po prostu sobą nudzą tak o. Nie. To jest cały schemat, to jest cały jakby system, który do tego doszedł, cały proces i właśnie między innymi jest to, że po prostu ci ludzie się zmieniają. I nie ma po prostu ideałów. Miłość nie polega na tym, że e, wszystko ci się w partnerze podoba i wszystko według ciebie jest idealne. Miłość polega na tym, że tolerujesz to, co ci się nie podoba i że ci to po prostu nie przeszkadza. Jakby na tym to polega. Że to nie jest tak, że wszystko będzie zajebiście, że będzie ci, nie wiem, czytał w myślach, że będzie przystojny, że będzie dobry w łóżku, że będzie dobrym kucharzem i że generalnie spełni wszystkie twoje zapotrzebowanie od innych ludzi, w sensie wszystkie twoje zapotrzebowanie spędzi, jakby zrobi to jedna osoba. Nie, właśnie bardzo często po to są chociażby przyjaciele w naszym życiu, że załóżmy, okej, partner czy partnerka daje nam to, to i to i to, jest to naprawdę długa lista, powiedzmy, rzeczy, ale na przykład czegoś nam nie daje i tą rzecz może nam dać na przykład przyjaciel i nie ma w tym nic złego, jest to zupełnie normalne, dlatego że mówię, nie ma idealnych, perfekcyjnych ludzi, zawsze będzie jakiś minus, zawsze będzie jakieś ale. Piąty punkt to uważaj na czerwone flagi i nie ignoruj intuicji. Dlatego, że właśnie intuicja to jest tak naprawdę nasza nauka. W sensie to jest to, co my właśnie wiemy, jakie wnioski wyciągnęliśmy, tylko z jakiegoś powodu my je olewamy w pewnym momencie. Dlatego, że na przykład o, no powiedzmy, nie wiem, znowu umawiasz się z dziewczyną, wszystko jest fajnie, nie wiem, jest ładna, jest zabawna, cokolwiek, e, potem na przykład, nie wiem, idziecie do łóżka, powiedzmy, że seks jest po prostu, o, dziesięć na dziesięć, zresztą o tym też zaraz e, porozmawiamy, ale masz takie, że, no nie wiem, że jest taka trochę, yy, że jest taka trochę psychiczna, nie? Że coś, coś jest tam nie halo, ale jakby dobra, dam radę, nie? Jakby dojrzeje, wyjdzie z tego. Nie. Ludzie się sami nie zmieniają. Ludzie zmieniają się pod wpływem lekcji, jakie wyciągnęli z życia. Bo dlaczego ktoś miałby się zmienić, jeżeli wszystko jest okej? Wiecie, ludzie właśnie zazwyczaj w życiu się zmieniają, bo coś ich spotkało, bo albo spotkała ich kara za to, jacy byli, albo zobaczyli, że to się nie opłaca, albo zobaczyli, że można inaczej i będzie lepiej, albo że po prostu no, coś im nie pasuje też z jakiegoś powodu, ale generalnie trzeba im dać coś, nie? W sensie trzeba im dać jakiś punkt. Więc właśnie znowu tutaj e, trochę wróćmy do tego stawiania granic, że w momencie, gdy wam coś nie pasuje, to potrzebna jest rozmowa. I właśnie to rozmowa to jest najważniejsza rzecz w każdej relacji. Dlatego, że my właśnie wiele tracimy przez to, że nie rozmawiamy. Dlatego, że właśnie, wiecie, ja mam takie oczekiwania, ktoś ma takie oczekiwania. Załóżmy, mnie rodzice wychowali tak, że na przykład ważnym dla mnie jest, powiedzmy, jedzenie wspólnych posiłków i spędzanie wspólnie czasu, ale na przykład osoba, z którą jestem, nie miała tak i dla niej to nie jest istotne. I wiecie, i ja wtedy mogę sobie uznać, że aha, czyli jej na mnie nie zależy, bo ona na przykład nie chce ze mną zjeść posiłku, albo na przykład nie chce ze mną spędzić w taki sposób czasu, a dla mnie to jest definicja miłości, ale nie powiem jej tego, tylko będę jakby czekał, aż się coś zmieni, czekał, aż się domyśli, albo po prostu się obrażę nagle i rozpocznę kłótnię. No nie, ale właśnie tak w wielu przypadkach to wygląda, zresztą właśnie tak to u mnie wyglądało. I zresztą sam się tego uczę cały czas, mam dopiero trzydzieści dwa lata i naprawdę jeszcze wiele rzeczy się mogę nauczyć, jak chodzi o relacje z ludźmi, ale to jest jedna istotna rzecz, żeby Rozmawiać i żeby postawić się też właśnie w roli drugiej osoby. Że jeżeli ty myślisz, że ktoś robi tobie na złość, to warto właśnie wejść w skórę tej drugiej osoby, że dlaczego miałaby ci robić na złość, albo jak to może wyglądać z jej perspektywy. Ale właśnie, nie ignoruj intuicji. Jeżeli coś ci podpowiada, że coś tutaj śmierdzi, zwłaszcza na samym początku, gdy się z kimś poznajesz, to zaufaj temu, bo prawdopodobnie to jest dobra decyzja. Właśnie prawdopodobnie, w sensie zawsze jest tak, że te czerwone flagi, e, które na początku zignorowaliśmy, będą przyczyną późniejszego rozstania i późniejszych problemów. I tak zresztą było u mnie i było u mnie tak parę razy, że właśnie ja zignorowałem to, bo miałem takie, a dobra, to jest tylko to jest tam początek związku, potem będzie inaczej, albo właśnie, że się zmieni, albo że no ja, ja jakoś, nie wiem, ją zmienię, dojrzeję, cokolwiek, nie? Że po prostu sobie to tłumaczyłem ty, tylko po to, żeby nie być sam, ty, tylko po to, żeby nie być samemu, to po prostu miałem takie, dobra, jakby jebać to, nie? Jakby dam radę i, i, i koniec końców nie dawałem, nie? Kolejny szósty punkt to bazowanie na seksie. Seks może być niesamowity i jest to pewien rodzaj okazywania miłości, okazywania bliskości, ale nim nie zbudujesz trwałej relacji, bo on nie nauczy rozmowy, on nie powie o tym, jakie ktoś ma wartości, no to słabo. I seks to tak naprawdę dodatek. I tu również jest kolejna rzecz właśnie, którą e, należy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ktoś na przykład lubi seks, albo na przykład ma, ma taką potrzebę, że o, ja muszę dużo uprawiać seksu w łóżku, z czego to wynika? Czy wynika to po prostu z tego, że jest to przyjemne i dla kogoś to jest zastrzyk dopaminy i to jest wszystko, ale może wynika to z tego, że na przykład jeżeli jesteś kobietą, to na przykład potrzebujesz tego seksu dla walidacji swojej atrakcyjności, że na przykład uważasz, że jeżeli facet nie uprawia z tobą seksu, to nie uważasz, że jesteś atrakcyjna. Albo na przykład jeżeli facet potrzebuje dużo seksu, to może dlatego, że właśnie też to wpływa jakoś na jego ego, że on się na przykład czuje wtedy męski. Tylko według mnie to nie jest rozwiązywanie problemów. Tylko to jest łatanie takiej dziury, która cały czas non-stop pęka. I oczywiście nie ma w tym nic złego, bo jeżeli dwie osoby to lubią robić i dwie osoby robią to często za obopólną zgodą, to jakby wszystko jest okej. Tylko znowu, to, że jest okej, nie znaczy, że nie warto się nad tym czasami zastanowić. Bo może pojawić się w pewnym momencie problem, że na przykład w związku, nie wiem, miną te magiczne powiedzmy dwa czy trzy miesiące, no i jeden z partnerów powiedzmy, że ten seks już nie będzie aż tak przyjemny jak na początku, no bo to wiadomo, że zawsze jest tak, że na samym początku ta bliskość jest dużo bardziej stymulująca, że dużo, dużo bardziej jej chcemy, dużo częściej jej chcemy, ale z czasem to może się powiedzmy trochę znudzić, nie? Że jakby to nie jest taka potrzeba e, <laughs> pierwszej kategorii i wtedy je, jeden z tych partnerów może mieć właśnie taki problem, że bo może mieć myśli, że może już mnie nie kocha, może się znudziłem, może ma kogoś innego, może cokolwiek, bo na przykład zamiast, nie wiem, uprawiać seks codziennie, to teraz uprawiamy co drugi dzień, czy na przykład dwa razy w tygodniu. Tu oczywiście też znowu należy rozmawiać. Kolejny siódmy błąd i to jest błąd, który ja popełniłem za każdym pierdolonym razem. Nie spiesz się.
Jak kogoś poznajesz, to naprawdę nie spiesz się. Takie rzeczy typu spotykanie się codziennie, pisanie ze sobą czy rozmawianie ze sobą e, jakby całe dnie, to znowu są rzeczy, które nam wpoiła trochę telewizja, wpoiły nam filmy romantyczne, bo tam to trochę tak wygląda, że wszystko jest po prostu w trybie ekspresowym wykonywane, ale z perspektywy czasu muszę powiedzieć, że jest to często błąd. Jest to często właśnie problem taki, że my nie jesteśmy w stanie, powiedzmy, po, po pierwsze odetchnąć i nie jesteśmy w stanie spojrzeć na ten, na tą relację w sposób obiektywny. Dlatego, że wiecie, w momencie, gdy my się codziennie na przykład spotykamy, czy cokolwiek, codziennie się przytulamy, całujemy, to cały czas były, wydzielamy oksytocynę, cały czas e, mamy to przywiązanie do tej osoby, e, takie fizyczne i hormonalne, ale nie mamy właśnie chwili, żeby się zastanowić nad tym wszystkim. Poza tym nie mamy też chwili dla siebie, bo my często wtedy rezygnujemy z wielu rzeczy na rzecz tego, że na przykład nie spotykam się ze znajomymi, no bo e, mam teraz, nie wiem, nową dziewczynę, więc nie wyjdę teraz z kumplami e, na miasto, albo nie wyjdę z koleżankami, bo mam nowego chłopaka, albo nie wiem, nie pójdę na trening, cokolwiek i zaczynamy rezygnować z pewnych rzeczy dla tej drugiej osoby, a no nie powinno tak być. W sensie generalnie, znaczy inaczej. Mój związek tak powstał i jakby jest do dzisiaj, nie? Więc to nie jest tak, że e, jakby to, tak musi być. I, i to bardzo często tak nie jest. Bardzo często jest właśnie, w sensie bardzo często jest tak, jak powiedziałem, że ludzie się spotykają i piszą ze sobą non-stop, co nie znaczy, że jest to dobry sygnał, w sensie, że jest to dobry znak. Bo tu znowu wyobraź sobie, że na przykład, nie wiem, poznajesz dziewczynę i no właśnie non-stop ze sobą piszecie, rozmawiacie, spotykacie się e, i tak dalej, no ale potem zaczynacie ze sobą być, no i trzeba wrócić do normalnego życia, nie? Żeby właśnie trzeba zacząć, nie wiem, znowu chodzić na treningi, na siłkę, e, spotykać się ze znajomymi, iść do pracy, mieć jakieś tam obowiązki i nagle okazuje się, że masz mniej czasu dla tego związku. Jeżeli ta druga osoba e, może się na przykład właśnie wtedy okazać, że ona potrzebuje tego czasu i potrzebuje tej uwagi i nagle właśnie przez to, że nie dajesz sobie wcześniej czasu, no to teraz masz problem i, i teraz może czekać cię rozczarowanie. Więc dlatego warto jest od samego początku budować relacje w taki sposób, jak też później będzie wyglądać. Bo jeżeli ktoś później nie będzie miał dla ciebie czasu, to nie fair jest trochę, żeby teraz dawał go na przykład, nie wiem, pięć razy więcej. Porównałbym to z tym, że w momencie, gdy przecież poznajesz kogoś, nie wiem, kto no nie jest potencjalnym partnerem. Chodzi mi o to, że na przykład poznajesz spoko gościa, po prostu, albo poznajesz spoko koleżankę i chcesz ją poznać bliżej, fajnie wam się spędza czas, ale to nie jest w żaden sposób romantyczne, tylko właśnie koleżeńskie. No to to też nie działa tak, że my się spotykamy nagle z tymi ludźmi non-stop, nie? I non-stop piszemy i, i tak dalej. Oczywiście jest budowana ta relacja, e, Ale, ale jest ta pewna granica, nie? I wiecie, znowu budujemy taką samą relację, dlatego że według mnie relacja przyjacielska od miłości różni się praktycznie tylko tym, że w jednej jest zbliżenie fizyczne i powiedzmy taka namiętność i tak dalej, a w drugiej nie. Ale poza tymi dwoma rzeczami to nie ma zbytnio różnic. Ósmy punkt to po części go trochę poruszyłem, ale musisz być gotów odpuścić. Czyli w momencie, gdy właśnie umawiasz się z kimś i powiedzmy jesteście na pierwszej randce, drugiej randce, trzeciej randce, ale no czujesz, że to jest, że to nie jest to, że no jakby wiesz doskonale, że to nie jest osoba, z którą spędzisz resztę życia, no jakby jesteś tego pewny, to nie jest tak, że ty musisz być pewny, że spędzisz i dlatego wtedy z kimś jesteś, ale jeżeli jesteś pewny, że to nie jest ta osoba i to jest tylko tak na przeczekanie, to nie warto, po prostu, bo to naprawdę będzie powodowało problemy. I to jest też znowu nie fair dla drugiej osoby, dlatego że ona nie wie, na czym stoi, a powinno się o tym mówić jasno. Załóżmy, nie wiem, no ktoś jest spoko, ale no nie jest na tyle spoko, żeby budować z nim związek. I trzeba o tym po prostu powiedzieć. I trzeba też umieć sobie, sobie przed sobą się do tego przyznać, że trzeba odpuścić i tak samo jest w związku. Jeżeli jesteś z kimś i przez długi czas już masz takie, że myślisz o tym, jak to by było być samemu, jak to było być z kimś innym, e, ale przede wszystkim jak to by było być samemu, że widzisz właśnie, że za bardzo ci przeszkadzają te, mm, nie wiem, minusy tej osoby i powiedzmy jesteście po kilku rozmowach na ten temat i dalej się nic nie zmienia, no to trzeba wiedzieć też, kiedy odejść po prostu. I zawsze rozstania bywają bolesne, e, bo nawet jeżeli ten związek nie jest idealny, no bo wiadomo, że w idealnych związkach, w sensie nie ma idealnych związków, ale wiecie, jeżeli jest szczęśliwy związek, no to wiadomo, że ludzie się wtedy nie rozstają, no ale może być powiedzmy mniej lub bardziej, to zawsze te rozstanie będzie bolało yy, i będzie bolało którąś ze stron bardziej. No zazwyczaj boli bardziej tą stronę, która dowiaduje się o tym nagle, dlatego że w momencie, gdy ty jesteś w związku yy, i ta druga osoba jest szczęśliwa, a ty niekoniecznie, i trwa to parę miesięcy, powiedzmy, zanim się rozstaniecie, to ty już godzisz się z tym po drodze, nie? W sensie ty już odchodząc, ty już jesteś na którymś etapie tej żałoby, a ta osoba dopiero się o tym dowiaduje, nie? I to też trzeba właśnie brać to pod uwagę i mieć z tym empatię, że ta osoba będzie na innym etapie niż ty i inaczej to może przeżywać, bo dla niej to jest dopiero początek tego godzenia się z tym, że no, to już nie budujecie razem jakiejś relacji, a dla ciebie to już może być połowa, nie? Może być nawet końcówka. Niektórzy dosłownie, i to też nie jest jakieś bardzo dziwne, że ktoś potrafi z jednego związku dosyć szybko przejść w kolejny. Oczywiście mówiąc dosyć szybko, nie mam tu na myśli tygodnia, czy nawet miesiąca, ale wiecie, no na przykład parę miesięcy, e, bo po prostu już się pogodził z tym dawno temu, nie? Ale właśnie też chodzi o to, żeby potrafić być samemu, nie? Żeby nauczyć się e, bycia samemu. Oczywiście wiadomo, że większość ludzi ma takie, że fajnie jest być w związku, zwłaszcza jeżeli ktoś był w szczęśliwym związku i wie, jaka to jest różnica być w szczęśliwym związku, a być samemu, no to będzie ciągnął do tego, żeby zbudować kolejną relację. Tylko no, nie powinno się tego robić za wszelką cenę i przede wszystkim nie powinno się robić tego w taki sposób trochę, że łapiemy się po prostu byle czego. Dziewiąty punkt to to, że musisz zapomnieć o tym, że partner ma wypełnić jakąś dziurę, która w tobie jest. Niestety, ale nie powinniśmy i nie możemy oczekiwać takich rzeczy od drugiego człowieka. Bo często jest tak, że ludzie w związku szukają tego, czego nie dostali albo dostali od rodziców. Czyli w momencie, gdy ktoś nie dostał na przykład uwagi od rodziców, to dla niego ta uwaga będzie bardzo cenna i bardzo ważna w związku. Tylko że to może być do, wiadomo, jakiś tam stopień uwagi po prostu w relacjach jest normalny, ale chodzi mi o to, że to, że to będzie szło do patologicznego stopnia. Że wiecie, ktoś będzie chciał codziennie słyszeć zapewnianie, że na przykład ktoś jest z wami szczęśliwy, że was kocha, że mu się podobacie i tak dalej. To nie jest normalne. Relacje nie polegają na tym, żeby codziennie zapewniać kogoś, że może być bezpieczny i że może odetchnąć. Relacja nie polega na tym, że e, twój partner, partnerka e, ma ci, nie wiem, klepać cię po plecach codziennie i mówić, jaki jest dumny, dumna. Także oczywiście prócz takich podstawowych potrzeb, że no jednak z kimś jesteśmy z jakichś powodów, nie? W sensie, żeby nie być samemu, więc w momencie, gdy mamy partnera czy partnerkę, która nie chce słuchać o naszych problemach, tak w ogóle, że nie jesteśmy w stanie w ogóle od nich e, żadnego wsparcia zyskać i tak dalej, no to wiadomo, to nie jest normalne, nie? <laughs> No, tego, jakby tego można oczekiwać od związku, ale chodzi mi o właśnie takie oczekiwanie, że ktoś będzie rozwiązywał wasze problemy, że ktoś będzie wam wypełniał dziury, e, że ktoś, nie wiem, będzie leczył wasze kompleksy, e, czy będzie leczył jakieś traumy z dzieciństwa. Nie, to jest e, nasz obowiązek. I bycie w związku może w tym pomóc, bo właśnie możemy z kimś porozmawiać, komu ufamy, ktoś może nas w jakiś sposób wesprzeć, ale to dalej jest nasz obowiązek i nasza praca, żebyśmy się z tym uporali. No i kolejny, ostatni, dziesiąty punkt, chyba najważniejszy, to że nie możesz się zamykać i musisz zaryzykować. Ja, ja wiem, że to jest bolesne, w sensie ja wiem, że na przykład, nie wiem, ludzie po rozstaniu potrafią mieć takie myślenie, że o, z nikim już nigdy nie chcę być, że nie wiem, nie nadaje się do związku, nie zasługuje na miłość, cokolwiek takiego. Nie. Jakby to, że raz nie wyszło, że drugi raz nie wyszło, że nawet dziesięć razy nie wyszło, nie znaczy, że nie jesteś godzien miłości. Albo że nikogo nie znajdziesz. I oczywiście to jest bolesne, bo relacje z ludźmi to jest najgorsza i najlepsza rzecz, jaka nas spotyka w życiu. Rzecz, która najbardziej koi nasz układ nerwowy, to jest drugi człowiek i rzecz, która najbardziej zaburza nasz układ nerwowy, to jest drugi człowiek. Na łożu śmierci nie będziemy myśleć o tym, że nie wiem, ktoś chciałby mieć, nie wiem, lepszy samochód, więcej wyjeżdżać, nie wiem, cokolwiek innego, mieć willę z basenem, tylko będziemy raczej myśleć o czasie z innymi ludźmi, którzy byli dla nas bliscy. Relacje z ludźmi i drugi człowiek w naszym życiu to jest najważniejsza rzecz. Dlatego warto o to dbać i warto się nie zamykać, bo wiadomo, że jeżeli nie trafisz, znowu ktoś ci złamie serce, to wszystko jest bolesne, tylko że wyjdziesz z tego. Po prostu masz do tego narzędzia, masz do tego siłę, masz takie możliwości, po prostu poradzisz sobie z tym. Będzie ciężko, ale będzie dobrze i zawsze jak jest ciężko, to generalnie zasada jest prosta. Im bardziej masz trudne życie, im spotkają cię, nie wiem, gorsze rzeczy, to w momencie, gdy się z nimi uporasz, będziesz silniejszym człowiekiem, bo wyciągniesz właśnie lekcje, dostaniesz powiedzmy czasami trochę lekcję pokory, też zyskasz trochę dystansu do pewnych rzeczy, bo pamiętajcie, że im większy smok w naszym życiu, tym lepsza historia do opowiedzenia. Dajcie znać, co wy byście dopisali do tych dziesięciu powodów, do tych dziesięciu lekcji. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie takie treści. I pamiętajcie, że wszystko, co mówię na tym kanale, dlatego on się nazywa z mojej perspektywy, dlatego że ja mówię swoją perspektywę. Jakby to jest moja opinia. Eee, I opinia jest subiektywna. Oczywiście większość z tych rzeczy raczej myślę, że się większość z was zgodzi z tym, co powiedziałem. Myślę, że większość, nie wiem, psychologów czy osób, które się zajmują, powiedzmy, zawodowo relacjami, również się z tym zgodzą. Ale czasem warto po prostu to usłyszeć. Czasami trzeba to usłyszeć dziesięć razy, czasami trzeba usłyszeć to dwadzieścia razy, że w końcu dotarło, a czasami w ogóle to nie dotrze nigdy i trzeba to samemu przeżyć. I na jakim byście nie byli polu życia, to e, trzymam za was kciuki. E, dla tych, którzy subskrybują ten kanał, oglądają e, moje materiały, bardzo dziękuję. E, życzę wam wszystkiego najlepszego.